Paryż, perfumeria. Wchodzi klient yy, i do sprzedawcy. Niech mi zaproponuje pan jakieś perfumy na prezent. Proszę, tutaj najnowsza nuta zapachowa, czterdzieści euro za flakonik. Kurwa mać, gościu, <laughs> nie dam czterech dych za prezent. Zejdź z ceny. Jestem tylko pracownikiem i nie mam uprawnień negocjacyjnych. Mogę zaproponować tańsze, o, po dwadzieścia euro. To jest i tak za drogo. Coś tańszego? Okej, no tu pięć euro może być. A jeszcze taniej? Chwileczkę. Poszedł na zaplecze, wraca. O, widzi pan, takie dwa małe pakuneczki. W jednym jest próbka, reklamówka znanej firmy. czterdzieści eurocentów. No widzisz, gościu, można było tak od razu? Oj, to jest cena dla mnie. Ale firma dodaje tutaj również prezerwatywę. A po co? <laughs> Żebyś się chuju nie rozmnażał.